Witajcie w trzecim już podejściu do e, wszystkich powiatów w Polsce na mapie. E, zaczynamy standardowo od północnego wschodu, więc powiat Suwałki, Suwalski, e, dalej mamy Augustowski, Moniecki, e, na pewno mamy powiat Sokolski, Sokołowski, Białystok, Białostocki, Łomża, Łomżyński, Grajewski. Na pewno mamy powiat, który mi się kojarzył z kolanem, czyli powiat kolneński. Mamy powiat Wysoko-Mazowiecki. Na pewno mamy Sejneński, Chojnicki, Chojnicki, Hajnowski. I tych trzech niestety nie pamiętam. Bialski, Bielski, Biała Podlaska, Lubaczowski, Lubartowski, Strzelecki, Łukowski. Mamy powiat Lęborski, na pewno Lubelski, miasto Lublin, Chełm, Zamość, Zwoleński, Wo, Włodowski, Włodziewski, Włodziewski, Wło... Nie pamiętam, niestety. Chełmski, Zamojski. Kolejny powiat na pewno będzie Tomaszowski, Janowski, Krasnostawski, Puławski, Puławski, Średzki, Świdnicki, Śremski. Na pewno, na pewno tutaj będą Biłgorajski. I kolejnych niestety nie pamiętam. Na pewno będzie powiat jeszcze opolski. Opole, Rzeszów, Rzeszowski, Przemyśl, Przemyski, Tarnobrzeg, Tarnobrzeski, Bieszczadzki. Na pewno mamy Brzeski, Brzeziński, Brzozowski, Brzozowski, Leski, Leszno, Leszczyński, Krosno, Krośnieński, Strzyżewski, Strzyżowski. Kolejny będzie powiat na pewno lubaczowski, jest Łańcucki, Przasnyski, Przeworski, Niżański, Leżajski, Stalowowolski. Tutaj mamy Ropczycko, Sędziszowski, Kolbuszowski i więcej niestety nie pamiętam, więc lecimy do województwa warmińsko-mazurskiego. Olsztyn, Olsztyński, Wolsztyński, na pewno Szczecinek, Szczytniewski, Szczytnowski, Szczycieński, Szczecinecki, Gołdapski, Dzierżoniowski, Węgorzewski, Ełcki, na pewno będzie Elbląg, Elbląski, Mrągowski, Giżycki, tutaj będzie Nyski, nie tutaj, będzie z inną rzeką, tylko niestety nie pamiętam jaką, Nowo, Nowomiejski, Nowodworski, na pewno będzie Sędziszowski, nie będzie, e, e, Bartoszycki, Braniewski, e, Kętnowski, e, H, Kętrzyński, Działdowski i chyba niestety tylko tyle pamiętam, więc lecimy do województwa mazowieckiego. Warszawa, Warszawski Zachodni, Płock, Płocki, Płonieski, Pułtuski, Ostrołęka, Ostrołęcki, Ostrołęcki, Łosicki, Ostrowski. Mamy Siedlce, Siedlecki, Radom, Radomski, Radomszczański. Mamy powiat na pewno Kozienicki, Kozienicki, Garwoliński, Szydłowiecki, Dalej mamy powiat na pewno grodziski, gostyński, gostyniński. Na pewno mamy też powiat otwocki, piaseczyński, pruszkowski, żyrardowski, białobrzeski, tarnobrzeski, a tarnobrzeski już był, to tarnogórski, na pewno sierpecki i tutaj sochaczewski. Dalej mamy powiat grójecki, miński, wołomiński i jeszcze legionowski. Na pewno mamy powiat wągrowski, wąbrzeski na pewno, wągrowiecki, Węgrowski, Wyszkowski, Makowski i tych trzech niestety nie pamiętam. Tutaj Zwoleński? Nie. Niestety nie pamiętam, ale tu był Przysuski. Suski od razu wpiszę, bo się kojarzy. Mamy województwo świętokrzyskie, Kielce, Kielecki, Konecki, Skarżyski, Starachowicki, Ostrowiecki, Ostrowski już był, Sandomierski. Dalej mamy Opatowski, Buski, Kazimierski. I tutaj niestety nie pamiętam. Dalej mamy województwo małopolskie, czyli powiat, czyli powiat. Dalej mamy powiat olkuski, miechowski, Kraków, Krakowski, Prochowicki, Prochowski, Proszowicki, Proszowicki, Myślenicki, Namysłowski. Na pewno mamy jeszcze Mysłowice, Mysłowice. Dalej mamy powiat na pewno Nowotarski, Nowy Sącz, Nowosądecki, Tarnów, Tarnowski, Tatrzański, Gorlicki. Na pewno mamy Bocheński. Mamy tutaj Oświęcimski, Wadowicki, Tutaj niestety nie pamiętam. Czy wpisałem już powiat namysłowski? Na pewno Dąbrowski. I niestety nie pamiętam. Krztyniecki na pewno mamy w województwie śląskim. Mamy na pewno. Na pewno mamy Bielsko-Białą, Biała, Cieszyński, Żywiecki, Dąbrowa Górnicza. Na pewno mamy tutaj powiat Raciborski, Rybnik, Rybnicki. Dalej mamy Żory, Jastrzębia Góra, Jastrzębia Góra, Jelenia Góra, Jastrzębie Zdrój, Gliwice, Gliwicki, Zabrze, Chorzów, Świętochłowice. Na pewno mamy powiat wołowski, nie wołowski, powiat wołowski jest gdzieś indziej. Mamy na pewno Częstochowa, Częstochowski. Dalej mamy Sosnowiec, Tychy, Katowice, Jaworzno. Mamy Siemianowice, Śląskie, Piekary Śląskie, Ruda Śląska, Bytom, Bytów, Bytowski, Będziński, Zawierciański. Na pewno mamy powiat Myszkowicki, Myszkowski. Tutaj mamy już Tarnogórski, Kłobucki. I niestety tych czterech nie pamiętam, chyba że Bieruńsko-Lędziński. Jest tak, że jak się powie, że czegoś się nie pamięta, to akurat w tamtym momencie się przypomni. Lecimy dalej. Województwo łódzkie, Łódź, Pabianicki, Łódzki Wschodni, Wschodni, Piotrków Trybunalski, Piotrkowski. Na pewno mamy Łęczycki. A skoro mamy Łęczycki, to przypomniał mi się powiat łęczyński. Na pewno mamy powiat Skierniewice, Skierniewicki, Na pewno mamy Bełchatowski, Bełchatowski, powiat Pajęczański, mamy powiat Zduńskowolski. Dalej mamy powiat Łaski, Tomaszowski, Opoczyński, Rawski na pewno, Drawski, Rawicki. Dalej mamy powiat Kutnowski, Poddębicki, który mi przypomniał o powiacie dębickim w województwie podkarpackim. Mamy Zgierski, na pewno mamy powiat Radowicki, nie Sieradowicki. Niestety czasu nam zabraknie, więc będę musiał włączyć bez czasu. Z siarką mi się kojarzył ten powiat, ale niestety nie jestem w stanie sobie go przypomnieć. Więc lecimy do kolejnego województwa kujawsko-pomorskiego. Mamy Bydgoszcz, powiat bydgoski, Toruń, toruński, Włocławek, Włocławski, Wąbrzeski, Wą, Wągrowicki, na pewno Wicki, Wą... Chyba że Wąbrzeski jest już wpisany, jest. Na pewno mamy Chełmiński, na pewno mamy Dobrzyński, tylko że on miał dwa człony. I niestety pierwszego nie pamiętam, więc mamy dalej powiat polski, powiat mogilecki, mogilski, mogilski, mogilecki, mogilewski, mogiłowski. Niestety nie pamiętam, jak ten powiat się nazywał. Mamy na pewno jeszcze jedno miasto powiatowe. Mamy Grudziądz, powiat grudziądzki, świecki, Wiecki i na pewno mamy powiat, który sobie kojarzę z Górą Radziejową, Radziejowski. I to chyba tyle, jeśli chodzi o to województwo. Niestety bardzo dużo zapomniałem z niego. Mamy dalej województwo pomorskie, Gdańsk, powiat gdański, malborski, starogardzki, starogardzki, Mamy już powiat, którego nazwy nie pamiętam. Na pewno mamy miasto Słupsk, powiat słupski, Gdynia, Wejherowski, Pucki, Sopot, Człuchowski, a nie, Człuchowskiego jeszcze nie było, Kartuski, Człuchowski i na pewno Tczewski, Kwidzyński, Kartuski, Malborski już jest. Niestety ostatnich dwóch nie pamiętam. Wielkopolskie, Złotowski, Pilski, Obornicki, Chodzieski, Międzychodzki. Na pewno mamy Czarnkowsko-Trzcianecki. Mamy tutaj powiat Nowotomyski, Szamotulski, Krotoszyński, Kocierski, Kociewski, Kościański, Poznań, Poznański, Gnieź, Nie, Nieniecki, Gnieźnieński, Słupecki, Kalisz, Kaliski, Kaliski, Polski, Turecki, Konin, Koniński i ostatnie trzy, Leszew, Leszewski, Leszewski, Jarociński i powiat Wrzesiński. Wrzesiński, Wrzesiński, Wrzesiński. Jeszcze mamy dwa powiaty, Ostrzeszowski i powiat kępiński. Dalej mamy województwo opolskie, Kędzierzyńsko-Kozielski, Krapkowicki, Kluczborski, Strzelecki, Oleski, Olewski, Olchowski. E, niestety nie pamiętam tych dwóch ostatnich, więc lecimy do województwa dolnośląskiego. Wrocław, Wrocławski, na pewno, na pewno powiat. Lecimy dalej. Powiaty w województwie dolnośląskim. Na pewno będzie, co będzie na pewno?
Na W. Wał. Brzych, Wał. Brzyski, Lwówecki, Strzałowski, Strza, Strzałecki, Strzałeński. Niestety nie pamiętam. E, Na pewno będzie Kłodzki. E, Na pewno będzie Karkonoski. Karkonoski. Nie. Niestety nie pamiętam więcej. No bo jeszcze się douczyliśmy tego województwa. Lecimy dalej. Województwo Lubel, lubuskie, przepraszam. Na pewno mamy Gorzów, Wielkopolski, Gorzowski, Zielona Góra, Zielonogórski. Niestety nie pamiętam więcej. Mamy dalej Kamieniecki, Łobeski, Gryficki, Gryfiński, Gryfowski chyba nie było. Dalej mamy Świnoujście, na pewno Koło Brzeski, Sławeński, Sławnowski, Sła... Niestety nie pamiętam, tutaj jest. Mamy na pewno powiat Jarosławski, Sanocki, w takim razie też. Dalej mamy Człuchowski już chyba był. Na pewno mamy Nidzicki. Sprawdzam, co mi się jeszcze przypomni. Oleski chyba nie. Tutaj niestety nie pamiętam. Tutaj w Włodzimierski, Włozowski. Tutaj też niestety nie pamiętam. To miasto wiem, że znam, ale nie jestem w stanie sobie niestety przypomnieć. Ale postaram się w tym odcinku jeszcze cztery wpisać, bo na pewno będzie Działdowski już był. Mm, Lidzbarski, nie, nie przypominam sobie, że wpisywał. Czasnyski, to wszystko jest. Bocheński, Brzeski, Myślenicki. My... Niestety nie pamiętam. A, bo tu jest Myślenicki. Mm.
Tutaj było... Mam wrażenie, że coś z Wolą. Nie Zwoleński, tylko... Niestety nie pamiętam. Aleksandrowski. Jest Aleksandrowski. Nie pamiętam, gdzie jest. Białostocki, Białobrzeski. Nie pamiętam. Miasto. Zostały mi tylko dwa miasta. Miasto na K. I drugie też. Koszalin. Koszalin. Kosza. Lin. Kosza. Liniewski. I mamy trzysta. I dalej mamy K R. Krosnowski, Kr. Niestety sobie nie przypomnę. Więc tyle mi się udało. trzysta na trzysta osiemdziesiąt. Do następnego. Cześć.